Wyobraźcie sobie Egipt, kraj pełen złota, przepychu i intryg, gdzie na tronie zasiadała kobieta o niezwykłej inteligencji, urodzie i talencie do manipulacji, Kleopatra VII. A teraz wchodzi na scenę Juliusz Cezar, generał, polityk, człowiek, który zawsze dostawał to, czego chciał. Gdy Cezar przybył do Egiptu, zastał tam niezły bałagan. Kleopatra walczyła o tron ze swoim bratem. Sytuacja była napięta, a Cezar, jak to on, szybko wyczuł, że tu można sporo ugrać. I teraz wyobraźcie sobie tę scenę. Noc w pałacu, cisza, strażnicy rozstawieni przy drzwiach, a nagle do prywatnych komnat Cezara wnoszą dywan. Ale nie był to zwykły dywan. Gdy tylko go rozwinęli, z materiału wyskoczyła sama Kleopatra. Cała promienna, z burzą ciemnych włosów i spojrzeniem, które mogło zawrócić w głowie nawet największemu politycznemu strategowi. Cezar był zachwycony. Kleopatra nie tylko była piękna, ale i piekielnie sprytna. Wiedziała, że nie zdobędzie tronu siłą, więc postawiła na urok osobisty. I to zadziałało. Między nimi zaiskrzyło tak mocno, że aż Nil zaczął płynąć szybciej. Cezar pomógł Kleopatrze odzyskać tron, a ich romans kwitł w najlepsze. Z tej burzliwej relacji narodził się syn, Ptolemeusz XV, znany szerzej jako Cezarion, czyli Mały Cezar. Ale na tym historia się nie kończy. Kleopatra postanowiła zaskoczyć Rzymian i odwiedziła wieczne miasto osobiście. Przybyła w wielkim stylu. Złote rydwany, służba, egzotyczne zwierzęta. Wyglądało to jak pokaz mocy i luksusu. Rzymianie z jednej strony byli zszokowani, z drugiej nie mogli oderwać od niej wzroku. Cezar nie ukrywał swojej fascynacji, co delikatnie mówiąc, nie wszystkim się podobało. W końcu był żonaty, a romans z królową Egiptu, która przywiozła mu syna, to była spora sensacja. Romans Cezara i Kleopatry to nie była tylko historia miłosna, to była gra o władzę, wpływy i przetrwanie. A Kleopatra? Udowodniła, że potrafiła zjednać sobie nawet najpotężniejszego człowieka ówczesnego świata.